Siemka, zapraszam was na kolejny odcinek serii Wspomnienia z przeszłości Crash Bandicoot 2, z tej strony PorannyGamer. Dobra, to zaczynamy. Pójdziemy tylko na dół zobaczyć coś. Nie, nie tutaj, do góry. Do góry. Tak. Tu, pamiętacie, był taki czas. A tutaj mi się przypomniało, że się zdobywa żółty. Ale nie jestem pewien. Dobra. Zaczynamy. To na ten fioletowy spróbujemy. Dobra. <coughs> Przepraszam. Możesz ty. Uuu. Dobra. Mamy maskię. O, ty chciałeś z młotka mnie. Ja, widzisz, jestem sprytniejszy. Dobra. Może będzie życie? Nie, nie ma życia. Tyn, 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 tyn. Dobra, idziemy. Trochę mnie gardło boli i tak mało mówię. Dobra. O, uwaga. O, dobra. Bo to jest właśnie ta jedna trudna rzecz. W tym. Tutaj. Tak mi przykro, wam nie wyszło. O, to musi być zadowolony i wtedy przechodzicie. A tak to nie przejdziecie. O kurde. O, udało nam się, jest C. Chociaż trochę to trwało. Głupie pszczoły. Czy tam osy są, czy to jest, nie wiem. No to są osy. Albo pszczoły. Co to tam wie? Tu widzicie? Takie coś jak ten nitro. To jest atrapa, po prostu możecie potem sobie wejść i macie tajne przejście. No właśnie. Widzieliście?
I nie ma wszyściutkich jabłuszek. O kurde. Patrzcie, widzieliście? No nie. Nie pamiętam tego, bo... O, i mamy. Który to strzela? Który ma czelność strzelać? O, to ten się bawi pistoletem. Ja mu dam. Ale mamy, przejdziemy tu do końca. Może wszystkie paćkie nam się uda. Nie wiem, czy to nas właśnie nie teleportuje do... To... Ciekawe, czy tam są paczki w ogóle. Tam chyba są paczki. Więc ja wolę to zebrać. Tam jest. A później wrócić po ten... Dobra, widzicie, to jest atrapa. I przeteleportuję was. I nie ma wszyściutkich jabłuszek. Szkoda. O kurde. No super. Dobra, teraz idziemy. Nie ma co się gdzieś zapatrywać, ani nic. Tylko idziemy do przodu. Gdzie tym młotkiem? Ja ci dam. Czyk. Nie wiem, który to już raz. Chyba trzeci. Chyba tak. Nie ma wszyściutkich jabłuszek, no. Chodź tu, no. Tam się ten pistoletem bawi. Trzeba uważać. Ten się tu bawi. O kurde. No nie. Dobra, wiecie co, nie robimy na paćkie. Nie o to chodzi. Chociaż to lepiej wygląda. Dobra. Idziemy. Zrobimy na paczki. Możesz ty. Dobra, ręką zdjął. Tak mi korci na tą paczkę. Poranny jak się uprze na coś, to musi być. Kurde. Ty patrz, zapomniałem o tobie. Ahaha, już możesz sobie poszczelać. Następny strzela znowu. Dobra, to się tak przejdzie.
O kurde. O. Wow. Są praktycznie tylko nitro. To nie idziemy na paczki. No nie, bo miałem 27. 5. Aha, 27, no zgadza się, dobra. Mamy to, co trzeba. Znaczy to jeszcze niepotrzebne jest do przejścia, ale... Mamy cenną rzecz. Dobra. O kurde, ten tu pluje tym. Haha. A, ja was tak załatwię. A ten tu pluje na środku. Dobra, tu gdzieś bonus jest. Tyn, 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 tyn. I tu mamy C i bonus. Czyk. Prawie jak plac manewrowy. O właśnie, tak. Ale tu już są trudne bonusy, bo widzę. To nie jest to, co początek. O, jest to. Ale mamy życie. O kurde, mieliśmy życie. Dobra. Mieliśmy życie. Ile ja czasu straciłem na te... Dobra, udało się. I dwa życia będą. Odrobione. Dwa życia. Z tym młotkiem. Gościu. 48 paczek. O kurde, prawie by mnie trafił, widzieliście? Prawie by mnie trafił. A tu już jest koniec. Oj, wow.
Ha! Tak się to robi. I? Jest! Wszystkie trzy rzeczy. Dobra, ten trochę zrobimy dłuższy odcinek z powodu tych moich failów. Jak to będzie fajnie wyglądać. Trzy rzeczy naraz. Dobra. I? O! Dobra, jeszcze nam żółty brakuje, czyli... To pójdziemy na końcu po niego. Teeny Tiger niech zostanie. Dobra. No to może... Oj, taki drobny lak. To może to. Co to jest? Nie pamiętam. Nie pamiętam, nie pamiętam. No znowu to. Boże. Dobra. Ale trafiłem. A mnie załatwił. No. To jest... To nie jest tak jak w kuli. To was chyba zabija, już nie pamiętam, ale prawdopodobnie tak. Więc na to uważajcie. I wszyściutkie jabłuszka i wszyściutkie paczuszki i życie jeszcze w dodatku. O, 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 tak właśnie. O! No super. O nie. Tak stracić. O, ale to nie idzie w tą stronę. O! No nie. Nie no, to jest prostsze. O nie, no tak, ale już skusiłem. Maskie, na szczęście jest. No nie. O Boże. Mhm, dobra. Dobra, przejdziemy to szybko. Tu nie ma co się z tym bawić. To nie o to chodzi.
No, żeż ty kurde zawsze trafisz. On idzie tą stroną. To my pójdziemy w drugą stronę. No patrz, by mnie trafił. Ale mało brakowało. Dobra, bonus omijamy. Tu jest na jak się nie skusi. No chyba ich odbiło im ofem. No i znowu to. O kurde. Ha, ha, ha. Ja ich tak załatwiam. A możecie mi zaskoczyć. O, ale tu się trzeba schować. To nie ma żartów. Nie ma żartów. Tu gdzieś powinien być koniec. Co niedługo. Czyk, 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 czyk. 4 razy. Ale dobrzy są, nie powiem. No i jeszcze mnie dziabnął. I spuchł. No gdzie jest tym młotkiem? No ten znowu mnie trafi, to będzie... Gdzie jest tym młotkiem znowu? Ile? O, 42 paczki. No dobra. To będziemy kończyć ten odcinek. Tu zostało dwie plansze. Dobra. Save'a damy. Jak zawsze. Gdybyśmy potracili wszystkie życia. Dobra, save. Teen Tiger zostaje. Dobra. To by było na tyle. Komentował dla was PorannyGamer. Cześć.